Odczytywanie własności funkcji z wykresu często sprawia problemy uczniom, ale w tym filmie podsumujemy wszystko, co najważniejsze, czyli czym jest dziedzina, zbiór wartości, przedziały monotoniczności, miejsce zerowe, miejsca przecięcia się wykresu funkcji z osiami układów współrzędnych, wartość najmniejsza, największa i odpowiednie warunki. Funkcje to taki temat, od którego nie da się uciec w szkole średniej. Jest bardzo ważny, pojawia się prawie że we wszystkich tematach i naprawdę warto wiedzieć, czym jest właśnie ta dziedzina, zbiór wartości, miejsca zerowe, miejsce przecięcia z osią O Y, przedziały monotoniczności, wartość najmniejsza, największa, warunki typu f od x większe od zera. No więc to wszystko podsumujemy sobie w tym filmie, a na koniec pokażemy sobie jeszcze, jak może wyglądać zadanie maturalne. Przed nami więc przykładowy wykres funkcji f i na sam początek oczywiście spróbujemy pokazać, jak wygląda dziedzina tej funkcji. I teraz czym jest dziedzina? Dziedzina, czyli zbiór wszystkich argumentów, a argumenty to x. Czyli patrzymy sobie na naszą oś x i zastanawiamy się, gdzie najbardziej na lewo tej osi sięgamy. I oczywiście jest to minus siódemka, ale przy minus siódemce widzimy kółeczko niezamalowane i to będzie miało wpływ na nawias, jaki tutaj postawimy. I oczywiście przy minus siódemce ten nawias będzie okrągły, ponieważ w samej minus siódemce nasza funkcja nie istnieje. I tak sobie biegniemy nieprzerwanie aż do naszej minus trójki i w minus trójce widzimy, że nasza funkcja istnieje, ponieważ mamy kółeczko zamalowane. Dalej stawiamy taki specjalny symbol matematyczny, czyli suma zbiorów i to się zapisuje jak takie zwyczajne U. I teraz gdzie dalej biegnie nasza funkcja? Od minus dwójki i tutaj znowu sobie zastosujemy przedział domknięty, czyli właśnie taki nawias, jak tutaj możecie zauważyć. I biegniemy sobie od minus dwójki aż do, i być może gdybyście dopiero zaczynali z funkcjami, może tak właśnie jest, to tutaj może być mylące, że biegnie sobie aż do szóstki ta nasza funkcja, ale to tak nie działa, ponieważ tutaj nasza funkcja nie ma żadnego kółeczka na końcu, nie jest ani zamalowane, ani puste, więc musimy założyć, że ta nasza funkcja sobie biegnie tutaj dalej, a więc aż do plus nieskończoności. I tutaj pojawia się często dużo pytań, czy mogę to zapisać inaczej? I odpowiedź brzmi tak, istnieje dużo różnych sposobów zapisu. Można sobie tutaj alternatywnie zapisać D i w dolnym indeksie F, bo wtedy też wiemy, że dokładnie chodzi o tę funkcję f. Szczególnie ważny będzie taki zapis wtedy, kiedy może się tak zdarzyć, że na jednym układzie kartezjańskim, czyli na jednym takim układzie współrzędnych x, y, pojawi się kilka różnych funkcji oznaczonych na przykład różnymi kolorami i różnie się nazywających. Więc nasza dziedzina f będzie dokładnie taka sama jak tutaj powyżej i się nic nie zmienia. Kolejna ważna rzecz to zbiór wartości. I teraz jeżeli chodzi o zbiór wartości, czyli zbiór wszystkich y, wartość to y, zbiór wartości to zbiór wszystkich y, To tutaj włączamy sobie nasz matematyczny skaner, zastanawiając się, gdzie najniżej znajduje się nasza funkcja, czyli od jakiego poziomu parkingu na minusie możemy tutaj zacząć. I widzimy, że najniżej jesteśmy właśnie na minus dwójce, czyli odtąd zaczniemy i sobie skanujemy, zastanawiamy się, czy gdzieś się nie przerywa nasza funkcja, ale to się tutaj nigdzie nie dzieje, patrząc sobie właśnie w ten sposób od dołu do góry, więc możemy ciągle to sobie zapisać w dokładnie taki sposób, a więc od minus dwójki lecimy sobie i tutaj uwaga, nie do szóstki, tylko też do plus nieskończoności. I możemy również zapisać zbiór wartości funkcji f, czyli razem z tym dolnym indeksem, no ale odpowiedź będzie tutaj wyglądała po prawej stronie dokładnie tak samo. Miejsca zerowe to inaczej te miejsca, w których wykres funkcji przecina się z osią xów. A więc też możemy wtedy powiedzieć, że nasz y w miejscu zerowym musi wynosić zero. I stąd właśnie też ta nazwa miejsce zerowe, bo coś jest równe zero i w przypadku miejsca zerowego jest to właśnie y. Dlaczego się tak dzieje? Zobaczmy, skoro tutaj na y jesteśmy na jedynce, tutaj na y jesteśmy na minus jeden, to pomiędzy tą jedynką a minus jedynką w tym miejscu dokładnie jest zero. Czyli jeżeli jakiś punkt leży na osi x, to znaczy, że wtedy y wynosi zero. I kiedy się tak dzieje? Dzieje się tak tutaj, czyli w minus sześć i pół nasz y wyniesie zero, w minus czwórce i w minus dwójce. No i teraz jak zapisać to miejsce zerowe? Oczywiście istnieje kilka różnych sposobów i już pędzę, żeby pokazać, jak można to zapisać. Więc tutaj totalnie klasycznie, czyli x zero, a więc nasze miejsca zerowe są wtedy, kiedy nasz x należy do takiego zbioru. I teraz uwaga, tutaj mamy nawiasy klamrowe, które pozwalają nam mm, wymienić konkretne elementy. Dalej bardzo ważne jest, żeby między tymi liczbami, najlepiej to rekomenduję, stawiać sobie średniki, bo wtedy wiadomo, że to jest liczba minus sześć i pół, średnik i kolejna liczba minus cztery. Gdybyśmy tutaj sobie stawiali po prostu przecinki, to wtedy mogłoby się to pomylić z przecinkiem wynikającym właśnie konkretnie z liczby. A więc taki sposób zapisu. Alternatywnie możemy sobie zapisać M Z, to też bardzo często uczniowie stosują, czyli nasze miejsca zerowe. No i tutaj mamy dokładnie tę samą sytuację. Już taki naprawdę full profesjonalny sposób, jak zapisać miejsca zerowe, to nasza funkcja osiąga wartości, bo f od x to inaczej y, a y to inaczej wartość, czyli nasza funkcja osiąga wartości równe zero i tutaj mamy taki ładny symbol matematyczny, który czytamy tak. Wtedy i tylko wtedy, gdy nasz x należy do takiego zbioru.
Oczywiście ten symbol piękny matematyczny możemy zastąpić prostym słowem dla. I teraz jeżeli ktoś nas pyta o miejsca zerowe, to alternatywnie może nas zapytać o punkty przecięcia z osią O X. I to jest dokładnie to samo. A więc te punkty przecięcia z osią O X, tylko zapiszemy sobie to troszeczkę inaczej, wyglądają następująco. Nasz punkt A, tak sobie nazwiemy ten pierwszy punkt przecięcia z osią O X, ma współrzędne minus sześć i pół oraz zero. I teraz uwaga, widzimy, że w miejsce współrzędnej y naszego punktu wpisaliśmy zero i tak będziemy robić zawsze wtedy, kiedy mówimy właśnie o miejscu zerowym, inaczej mówiąc o punkcie przecięcia z osią O X. Dalej możemy sobie ten punkt nazwać jako B i drugi punkt ma współrzędne minus cztery na x-ach i zero na y-ach i nasz punkt C o współrzędnych minus dwa i zero. Kolejne to punkt przecięcia się wykresu funkcji z osią y. Taki punkt przecięcia się wykresu funkcji z osią y wystąpi tylko jeden raz, warto sobie to zapamiętać. Zawsze tak będzie, ponieważ gdyby się to przecięło dwa razy, to tutaj zaprzeczylibyśmy definicji funkcji. Nie będziemy dzisiaj wchodzić w definicję, bo tutaj chodzi o konkretne umiejętności odczytywania tych własności funkcji z wykresu, ale to jest taki pro tip maturalny, który można sobie zapamiętać, że jak nam wychodzi więcej tych punktów przecięcia się z osią O Y, to być może warto się zastanowić, czy na pewno wszystko jest dobrze. I teraz widzimy, że ten punkt przecięcia występuje tutaj i tak jak w miejscach przecięcia z osią x-ów y były równe zero, tak tutaj mamy na odwrót, czyli w miejscu przecięcia się wykresu funkcji z osią y nasz x będzie równy zero. Czyli w miejsce współrzędnej x-owej wpisujemy zero, a w miejsce współrzędnej y-owej tutaj po prostu trójkę, no bo właśnie na wysokości trzy przecina się nasz wykres funkcji z osią y. Alternatywny zapis, myślę, że mniej sympatycznie wyglądający, to x będzie równy zero wtedy i tylko wtedy, gdy wartość naszej funkcji będzie równa trzy. Można w ten sposób, można też dokładnie tak jak tutaj pokazałam, czyli f od zera. Zauważcie, że tutaj zawsze w tym nawiasie sobie siedzi ten x, a więc jeżeli nasz x będzie równy zero, to wtedy wartość naszej funkcji wyniesie tutaj trzy i w taki sposób możemy określić miejsce przecięcia się wykresu funkcji z osią y. Teraz taki temat, z którym często uczniowie mają problem, czyli przedziały monotoniczności. A więc zastanawiamy się, kiedy funkcja rośnie, kiedy maleje i kiedy jest stała. To jest taki temat, gdzie często pojawiają się różne wątpliwości, które mam nadzieję, że teraz za chwileczkę rozwiejemy. Więc pierwsze pytanie jest takie, co to znaczy, że funkcja w danym przedziale jest rosnąca? Mówimy, że funkcja jest rosnąca wtedy, kiedy razem ze zwiększającymi się x-ami rosną nam też y, czyli kiedy x rosną, y też rosną, wtedy mówimy o funkcji w tym przedziale rosnącej. I dokładnie tak się dzieje w tym pierwszym fragmencie, czyli od minus siódemki aż do minus szóstki nasza funkcja rośnie. I zapiszemy sobie to dokładnie w taki sposób. Zauważcie, że tutaj przy minus szóstce mamy przedział domknięty, I na tych punktach złamania zawsze się to będzie działo dokładnie w ten sposób. I teraz uwaga, ponieważ widzimy, że nie tylko w tym fragmencie nasza funkcja rośnie, ona rośnie także tutaj. I teraz taki błąd, który się bardzo często pojawia, jest taki, że uczniowie często zapisują takie U, jeżeli chodzi właśnie o określanie przedziałów monotoniczności. Rekomenduję, żeby zapisywać to w taki sposób, jak pokazuję tutaj, bo nasza funkcja sobie rośnie, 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 następuje spadek i znowu sobie rośnie, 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 rośnie. A postawienie takiego U oznaczałoby, że nasza funkcja rośnie i dalej gdzieś tutaj też rośnie, czyli musielibyśmy wyeliminować ten moment spadku, a on tutaj występuje, więc w tym momencie nie wolno nam zapisać właśnie tego U. I bezpiecznie jest zawsze zapisywać oraz dla, i tutaj mamy x należący do przedziału od minus dwa do plus nieskończoności. Czyli jesteśmy dokładnie tutaj, oczywiście tutaj plus nieskończoność, ponieważ nie mamy tego stopera na końcu, tylko widzimy, że nasza funkcja biegnie sobie dalej. Czyli minus dwójka jest włączona i dalej sobie to biegnie. Nasza funkcja będzie malejąca wtedy, kiedy wraz ze wzrostem xów, czyli na xach idziemy sobie w prawo, nasze wartości stają się coraz mniejsze. I tak się dzieje dokładnie w tym fragmencie naszej funkcji, czyli widzimy, że idziemy sobie coraz bardziej w prawo, a więc nasze xy są coraz większe i w tym momencie dzieje się taka rzecz, że nasze y spadają, czyli byliśmy na plus dwa i kończymy tutaj na minus jeden. Czyli obserwujemy sobie na y, że te y się zmniejszają, ale tutaj zaznaczam, jeszcze raz przypominam, że przedziały monotoniczności opisujemy na x-ach, czyli nasza funkcja jest malejąca wtedy, kiedy x należy do takiego przedziału od minus sześć do minus trójki i tutaj, i tutaj przedział domykamy. Pewnie naturalnie pojawią się pytania w komentarzach, a czy można zastosować f z tą strzałeczką w górę, ze strzałeczką w dół? Jak najbardziej można, tylko tutaj często z jakiegoś pośpiechu trochę wykrzywimy tą strzałkę, tak że już nie wiadomo, czy to jest funkcja rosnąca, czy stała, czy malejąca, czy stała, więc ja uważam, że zapisanie takiego słowa rosnąca, malejąca, stała zdejmuje wszelkie dyskusje, ale jeżeli macie takie przyzwyczajenie z tą strzałką i ona jest wyraźnie zapisana, to myślę, że też nie będzie żadnego problemu. Oczywiście tutaj odpowiedź będzie wyglądała dokładnie tak samo. I teraz przechodzimy sobie do wartości największej, najmniejszej funkcji. Oto często są pytania w arkuszu, a tutaj pokażemy sobie dwa przypadki i właściwie dwa wyjątki. Gdybyśmy dopiero zaczynali zabawę z funkcjami, to pewnie byśmy zaznaczyli wartość najmniejszą jako tutaj widzimy minus dwójkę i wartość największą jako szóstkę. Wartość y, przypominam, że tutaj będziemy właśnie odczytywać to na y, tylko że tutaj właśnie w związku z tym, że w tym punkcie minus siedem i minus dwa nasza funkcja nie istnieje, ponieważ mamy właśnie takie niezamalowane kółeczko, To w takim przypadku, kiedy mamy określić wartość minimalną, trzeba zapisać, że ona nie istnieje. Tak się będzie działo zawsze wtedy, kiedy mamy tylko ten jeden najbardziej wysunięty punkt i puste kółeczko. W dalszej części jeszcze pokażę inną sytuację, właśnie, że też będzie puste kółeczko, ale jeszcze fragment funkcji i co wtedy należy zrobić, pokażę później. Teraz mamy wartość maksymalną, no i w związku z tym, że nasza funkcja tutaj nie ma żadnego kółeczka, ani niezamalowanego, ani zamalowanego, musimy przyjąć, że ta nasza funkcja sobie biegnie, biegnie, biegnie dalej. Dokąd? Nie wiemy. Dlatego w takiej sytuacji również pokazujemy, że wartość maksymalna nie istnieje. I to są takie ważne przypadki, które warto zapamiętać. Przechodzimy do warunków, czyli dla jakich argumentów funkcja spełnia warunek taki. Czyli jak to przeczytać? Funkcja ma przyjmować wartości, i uwaga, większe od zera. I teraz jako ten punkt taki przełomowy traktujemy sobie tą naszą oś x-ów. Wszystko to, co znajduje się, ja często przyrównuję to do morza, czyli nad poziomem morza, czyli nad tą linią x-ów, to wszystko to będzie miało wartości dodatnie. A te fragmenty funkcji, które znajdują się pod osią x-ów, to są nasze wartości ujemne. Przypomnę, że to, co leży na osi x-ów, to są wartości równe zero i tutaj będzie najwięcej zamieszania, ale zaraz wszystko wyjaśnimy. Więc jak tutaj będziemy zapisywać? Nasza funkcja przyjmuje wartości dodatnie, inaczej mówiąc większe od zera, wtedy i tylko wtedy, gdy nasz x będzie należał do takiego przedziału. Czyli widzimy tutaj właśnie ten fragmencik znajduje się nad osią x-ów, czyli jesteśmy od minus szóstki do minus czwórki, tutaj jesteśmy nad osią x-ów. Dlaczego tutaj mamy nawiasy okrągłe? Ponieważ w naszym minus sześć i pół funkcja przyjmuje wartość równą zero, a my chcemy wartości większe od zera. Jesteśmy gdzieś bardzo, bardzo, bardzo blisko tego minus sześć i pół, dlatego je tutaj zapisujemy, ale musimy postawić ten nawias okrągły, który pozwoli nam dokładnie równo to minus sześć i pół już wykluczyć. Czyli gdzieś bardzo, bardzo blisko tego minus sześć i pół zaczynamy, ale same minus sześć i pół musimy wyłączyć, dlatego że w minus sześć i pół funkcja jest równa zero, a nie większa od zera. I biegniemy sobie aż do minus czwórki i tutaj dokładnie taka sama sytuacja z tym nawiasem. Tutaj spokojnie możemy postawić sumę zbiorów i biegniemy sobie od naszej minus dwójki aż do plus nieskończoności. W naszej minus dwójce widzimy, że mamy punkty zamalowane, więc już tutaj bardzo często pojawia się ten błąd, żeby sobie postawić przedział domknięty, ale nasza funkcja w minus dwójce przyjmuje wartość dokładnie równą zero, a nam chodzi o wartości większe od zera. Dlatego tą minus dwójkę musimy tutaj wyłączyć, wykluczyć, stawiając właśnie taki okrągły nawias.
Oczywiście możemy sobie ten symbol wtedy i tylko wtedy, gdy zastąpić prostym słowem dla i tak też będzie w porządku. Pokażmy sobie teraz alternatywę, czyli jakby to mogło wyglądać, jeżeli mielibyśmy prawie taki sam warunek, tylko że mamy wartości funkcji większe lub równe zero. A więc tutaj te miejsca zerowe możemy włączyć do zbioru rozwiązań. I jak to będzie wyglądało? Prawie że tak samo, tylko że tutaj w minus sześć i pół stawiamy przedział domknięty, ponieważ teraz minus sześć i pół jest w porządku, bo w minus sześć i pół funkcja przyjmuje wartość równą zero, a my chcemy wartości większe lub równe zero, czyli te wartości równe zero też są ok, a wartości równe zero funkcja przyjmuje w minus sześć i pół, w minus cztery i w minus dwa. Czyli przedziały są takie same, bo bierzemy sobie te same fragmenty, które są nad osią xów, czyli mamy dokładnie to miejsce i to miejsce, ale tym razem włączamy też miejsca zerowe do naszego zbioru rozwiązań. A jeżeli już na tym etapie czujesz, że chcesz troszeczkę więcej przećwiczyć tych funkcji, chcesz poznać wszystkie wyjątki, zobaczyć, jak to wygląda na wielu zadaniach maturalnych, już teraz zapraszam do mojego kursu maturalnego online z matematyki, do którego link znajdziesz w bio. A my już teraz przechodzimy sobie do zadania maturalnego, które pochodzi właśnie z roku dwa tysiące dwudziestego czwartego, matura próbna. I jak to wygląda? Nasza funkcja wygląda następująco. Jest ona określona takimi wzorami w odpowiednich przedziałach, czyli jest określona wzorem f od x równa się trzy w takim przedziale, dlatego widzimy tutaj właśnie ten fragment funkcji od minus czwórki do minus dwójki, czyli to nam pokazuje, że w tym przedziale mamy dokładnie taki wzór i to się nam zgadza. I dokładnie taki wzór mamy w tym przedziale, czyli to jest właśnie ten fragment naszej funkcji. I taki wzór mamy w tym przedziale, czyli to jest ten fragment naszej funkcji. I teraz nasze zadanie polega na tym, żeby uzupełnić luki. I o co nas pyta C K E? Pyta o dziedzinę, o zbiór wartości, zbiór wszystkich argumentów, dla których funkcja przyjmuje wartości ujemne i tak dalej. Powolutku i po kolei. Nasza dziedzina, przypomnę, uruchamiamy skaner od lewej do prawej, uwzględniając wszelakie przerwy i też, e, oglądając sobie nasze punkty, czy one są zamalowane, czy puste kółeczka, jak to tutaj wygląda. Przy minus czwórce mamy niezamalowane kółeczko, a przy czwórce mamy zamalowane. Po drodze żadnej przerwy nie obserwujemy, a więc dziedzina naszej funkcji to wszystko od minus cztery do cztery, przy czym przy minus czwórce mamy przedział otwarty, a przy czwórce domknięty. Jeżeli chodzi o nasz zbiór wartości, to uruchamiamy skaner od dołu do góry i najniżej nasza funkcja znajduje się na minus jedynce, a najwyżej na trójce. I tutaj przy tym zbiorze wartości bardzo często maturzyści mają taki dylemat, taki kłopot, czy w takim razie tę trójkę zaliczać do zbioru wartości, czy nie. No bo przecież tutaj jest to puste kółeczko, więc myśl pierwsza taka, że no nie zalicza się do naszego zbioru wartości, ale później jednak tutaj ta funkcja występuje. To w końcu jak jest? I teraz uwaga, jeżeli chodzi o tą wartość równą trzy, Funkcja osiąga wartość równą trzy dla nieskończonej ilości naszych punktów. Ona nie występuje tylko w tym jednym punkcie tutaj, jeżeli chodzi o całe zaznaczenie naszej funkcji, czyli w tym punkcie minus cztery i trzy. Ale tutaj w całym tym przedziale jak najbardziej ta wartość równa trzy jest osiągnięta, czyli wtedy w takiej sytuacji jak najbardziej trzeba będzie sobie przy tej trójce zaznaczyć przedział domknięty. I to jest w ogóle coś, o co C K E pyta bardzo często. Czyli bardzo często pokazuje właśnie fragment funkcji stałej i też na tym samym poziomie niezamalowane kółeczko i tutaj maturzyści często mają jakieś dylematy, więc te dylematy rozwiewamy. Zbiór wartości tutaj będzie od minus jedynki aż do trójki i mamy przedział obustronnie domknięty, czyli zarówno minus jedynkę, jak i trójkę włączamy do zbioru rozwiązań. Zbiorem wszystkich argumentów, dla których funkcja osiąga wartości ujemne, jest przedział. I teraz uwaga, mamy tutaj cztery kategorie. Mamy wartości dodatnie, czyli większe od zera, ujemne, czyli mniejsze od zera, niedodatnie, a więc mniejsze lub równe zero i nieujemne, czyli większe lub równe zero. To jest coś, o czym należy pamiętać. Niby szczegół, niby się to nie za wiele różni, ale odpowiedź będzie albo dobra, albo zła, w zależności od tego, jak to zinterpretujemy. Więc tutaj uwaga, trzeba o tych czterech rzeczach pamiętać i te cztery rzeczy mają wpływ na to, jakie postawimy nawiasy i jaki fragment funkcji wybierzemy. Jeżeli chodzi o wartości ujemne, to jesteśmy pod osią x-ów. I teraz widzimy, że tutaj to jest dokładnie ten fragment, tylko ujemne znaczy mniejsze od zera, a w jedynce i w trójce mamy wartości równe zero. Dlatego przy jedynce i przy trójce musimy postawić ten nawias okrągły, żeby jedynkę i trójkę wyłączyć ze zbioru rozwiązań. I czwarte, zbiorem wszystkich argumentów, dla których funkcja f przyjmuje największą wartość, jest przedział. To jest taki wyjątkowy podpunkt, ponieważ jeżeli mnie pamięć nie myli i znajomość arkuszy, to od dwa tysiące dziesiątego roku, jeżeli chodzi o maturę podstawową, to takiego zapytania nie było. Poprawcie mnie w komentarzach, jeżeli się mylę, może gdzieś wyszukaliście takie zadanko. Natomiast wydaje mi się, że coś takiego pojawiło się po raz pierwszy i tutaj też maturzyści się do mnie zgłaszali z zapytaniem, jak to w końcu zinterpretować. No i mamy tutaj ten fragment, który pokazuje nam, że tutaj funkcja osiąga wartości największe równe trzy. Czyli to nie jest tak, że ta wartość największa występuje tylko jeden raz. Ona występuje w całym przedziale, czyli odtąd dotąd jesteśmy najwyżej na tej wysokości trzy. Czyli tutaj nasza wartość maksymalna pojawia się wtedy i tylko wtedy, gdy nasz x należy do takiego przedziału. Czyli przy minus czwórce mamy przedział otwarty, przy minus dwójce przedział domknięty. I to właściwie tyle, jeżeli chodzi o zadanko maturalne. Na koniec tylko przypomnę i poproszę o subskrybowanie tego kanału i zaznaczenie dzwoneczka, żeby nie zapomnieć, nie przegapić kolejnych filmów.